Z Ewangelii według świętego Łukasza. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy. Rozmawiałem jakiś czas temu z moją znajomą o tym, że wielu ludzi rezygnuje z niedzielnej mszy świętej i że wcale nie czują żadnego braku. Ona natomiast powiedziała mi, że jeżeli nie pójdzie w niedzielę do kościoła, to w ogóle nie czuje niedzieli. Nawet więcej, powiedziała, że jeżeli nie pójdzie w niedzielę do kościoła, to niedzielny obiad wcale nie smakuje jak niedzielny obiad. Na początku ucieszyłem się tą myślą, że msza niedzielna jest tak głęboko wpisana w, w człowieka, ale potem zrozumiałem, że nie osądzając nikogo, bardzo możliwe jest to, że wiele naszych gestów religijnych, gestów modlitwy wykonujemy nie ze względu na to, że chcemy oddać chwałę Panu Bogu, ale ze względu na własne dobre samopoczucie, ze względu na myśl o tym, że jestem lepszy, pobożniejszy, bardziej zakorzeniony w tradycji, mądrzejszy niż inni, niż ci poganie wokół mnie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że o tym samym mówi dzisiaj Jezus w Ewangelii. Co prawda w polskim przekładzie czytamy, że faryzeusz stanął i w duszy się modlił do Boga. Tymczasem, gdy trafimy na tekst oryginalny grecki, to okaże się, że trzeba go by było przetłumaczyć chyba inaczej. Z tekstu greckiego wynika wyraźnie, że Jezus rozróżnił modlitwę faryzeusza i celnika. Obydwoje, obydwaj stoją w świątyni, jeden z nich y, mówi Boże i drugi mówi Boże, a więc zwracają się teoretycznie do Boga. A jednak Jezus wyraźnie podpowiada, że faryzeusz modlił się Sam do siebie. Sam do siebie. To wynika ewidentnie z greckiego tekstu i nie zostało powtórzone w przypadku yy, celnika. Celnik modlił się do Boga ze względu na Boga, skruszył się przed Bogiem. Natomiast faryzeusz modlił się w sobie, modlił się do siebie. A gdyby dokładniej przetłumaczyć ten grecki tekst, to moglibyśmy nawet powiedzieć, że modlił się w swojej własnej obecności. Albo modlił się ze względu na siebie. Modli się w swojej własnej obecności. W gruncie rzeczy tak modli się każdy, kto udaje, że wierzy w Pana Boga. Udaje sam przed sobą. Wtedy staje we własnej obecności i mówi: teraz będę się modlił. Nie zauważając, że stoi twarzą w twarz z Bogiem. Można też modlić się ze względu na samego siebie. Nie ze względu na chwałę Bożą. Nie ze względu na, na prośbę Pana Boga skierowaną do mnie, bądź zawsze obok mnie. Ze względu na siebie samego, na, na własne dobre samopoczucie. Można pójść do kościoła po to, żeby obiad niedzielny był smaczny, żeby smakował jak niedzielny. Można klęczeć całą noc i myśleć o tym, y, naprawdę dużo bardziej zasłużyłem na niebo niż ci, którzy nie robią tak jak ja. Niebezpieczeństwo bliskie nam wszystkim. Mi i Tobie z pewnością także. Dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i za to, że możemy wspólnie w tej wielkopostnej drodze robić jakiś rachunek sumienia z naszej miłości do Boga, z naszego egoizmu i przede wszystkim z tego, co jest na dnie naszego serca, z prawdy o nas samych. Lepiej uświadomić sobie prawdę, prawdę, która wyzwala, i powiedzieć Panu Bogu szczerze, tak jak ten celnik z dzisiejszej Ewangelii: zupełnie nie jestem Ciebie godzien. Jestem duchowym słabeuszem, który potrzebuje, żebyś go podźwignął. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Spotkajmy się jutro koniecznie.
W mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga zstępującego na brzegi duszy. W mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga zstępującego na brzegi duszy.